Hi, tu Sadam. Dziś po raz drugi chciałbym dowiedzieć się, jak wygląda i smakuje najlepszy kebab w Polsce. Wybraliśmy trzy najczęściej pojawiające się komentarze z poprzedniego filmu i udamy się właśnie do tych miejsc, do tych najlepszych kebabów według Was. Jako pierwsze miasto będzie znowu Kraków, ale przed podróżą musimy zatankować, żeby dojechać. Do Krakowa z Wrocławia jest bardzo daleko. Kraków pojawił się najczęściej w komentarzach, ale jaki to będzie kebab, to dowiemy się już niedługo. Już pan może zapłacić, panie redaktorze. To jest taka wejściówka, żebyśmy mogli zjeść kebaba. Za godzinę będziemy w kebabie, który nazywa się Pod Trzynastką. Panie redaktorze, Pod Trzynastką się nazywa?
Pod trzynastką. Najwięcej komentarzy pojawiło się na temat tego kebaba. Dlatego?
Przyjedziemy tam i zjemy. No, idziemy testować drugi, druga, drugą część y, najlepszy kebab w Polsce do Krakowa, bo jest najlepszy kebab w Krakowie. Pod Trzynastką się nazywa. Dziękuję.
Wow! Co to jest?
To jest y, inny zamek, drugi zamek, y, to nie jest Wawel.
Wow! A to jest co?
To? Kort tenisowy. Niezłe jaja, bo jedyne, wol jedyne wolne miejsce i stanęliśmy idealnie pod trzynastką, czyli pod kebabem.
<laughs>
Panie redaktorze, proszę nie pokazywać takich tajemnic.
Proszę nie pokazywać, że nam się samochód rozpada? Nie, no bardzo fajnie, dobrze się jedzie.
Jestem w Krakowie ponownie, byłem tutaj ostatnio chyba dwa czy trzy tygodnie temu i znowu jestem w celu zjedzenia kebaba.
Zapraszam. Dzień dobry. To
To naj, najlepszy kebab jaki jest.
najlepszy kebab w Krakowie to tutaj? Nie wiadomo.
To może pani dla mnie wytypować jakiś, i... a jeden duży, drugi mały.
Dobra, ja jestem podekscytowany, a pan?
No, dawno nie jadłem kebaba, myślę, że już od tygodnia. To już zapomniałem smaku.
Mam nadzieję, że cię smak zaskoczy.
Pan redaktor ma zamówiony kebab mały, ponieważ taki chce. Jest na diecie, więc za dużo nie chciał, nie, nie chciał zjadać kebabu.
No nie mam na duży po prostu. No, a jak sobie wszyscy tutaj czekamy na tego kebaba razem, to możecie zasubskrybować ten kanał i kliknąć lajka, bo to pomaga koledze z wąsem. Jest prawdziwe?
Nie, ale będę odklejał wieczorem.
Super, dzięki. Cześć. A co nagrywacie?
Vloga.
A, no to jest zajebisty kebab.
Film o kebabie. O!
Polecam. Jedyny kebab, do którego tu nie wychodzę, ale trzeba poczekać trochę, ale się opłaca.
No i super,
A, to dobrze,
Opłaca.
fajnie.
to jeszcze tu nie byliśmy nigdy, fajnie.
Świeżo, pysznie polecam. Miłego, na razie.
Elegancko, dzięki.
Jest rekomendacja, więc myślę, że, że będzie pysznie.
Jesteśmy? To jest maluszek? Ale piękny. Dziękuję pani bardzo.
Wziąłem dwie serwetki, żeby się nie wylało za dużo. A jak się wyleje, to wtedy można wytrzeć. Jak na przykład ktoś ma serwetkę. Można też mieć e, jakąś szmatkę, mikrofibrę na przykład.
Geniusz. Zaraz duży wjeżdża.
Troszkę ten większy.
Wow.
Ameryka. <laughs> Super, dziękujemy bardzo. Do widzenia.
Ja pokażę.
Wow.
Tak.
<laughs> Ale śmiesznie.
Duży jest, no o, porównanie.
To duży jest duży, a ma...
Duży i mały. Rzeczywiście duży jest duży, a mały jest mały. A ile kosztuje mały?
Nie wiem, trzydzieści dwa razem? Masz paragon?
O ja. A z ciekawości zobaczmy. Okej. Mały... O, to jest, to jest ciekawe, niech pan redaktor zobaczy.
Co?
Mały kosztuje czternaście złotych i jest tak... Nie, dobrze mówię?
Tak, chyba tak.
Dobrze mówię.
Dobra.
Jest taki, a duży osiemnaście jest o tyle większy.
Mały czternaście, duży osiemnaście.
Ale jaja, nie?
No dobra, to nie zrobiłem interesu tutaj <laughs> życia na tym małym kebabie.
Jest coraz ładniejsza pogoda, jest ciepło, więc możemy zjeść na dworze.
Dawaj, to też jest ciepłe, więc ładuj, żeby nie wystygło.
Spróbujmy. Mm. Dużo warzyw na początek. Smakuje mi. Pa, pan, panie redaktor, smakuje mi. Już na pierwszy kęs.
Tak?
Tak jak często muszę czekać, żeby smak do mnie dotarł, tak już od razu czuję, że smakuje mi.
Wow. To dawaj drugi kęs i ja też bym spróbował.
Zjedzmy na środku tego placu, to będzie super.
Dawaj drugi kęs na środku tego placu.
Mm, smakuje mi bardzo.
Tak?
Tak, bardzo dobre. A pan redaktor może niech spróbuje i powie.
No. Pierwszy kęs. Mmm, wspaniały, wspaniały. Ja to tak za często nie jem tych kebabów, ale ten jest absolutnie świetny. Dużo warzyw, dużo mięsa i to trochę jest bogaty ten smak. Tamten ostatni to był monotonny przez, przez półtora metra, był taki sam i właściwie taki mdły trochę. A tu się dużo dzieje już w pierwszym kęsie. Widzę, pan kręci i podjada jednocześnie.
Mhm. Ale tak cicho, żeby nie było słychać z tyłu.
Świetny, świetny.
Pan pokaże mi. W tym kebabie na pewno jest dużo mięsa. Tfu, nie to chciałem powiedzieć. W tym ke...
No to jeszcze raz.
Mięso też jest, ale w tym kebabie jest dużo warzyw. Co mi się podoba, jest sałata. Ja bardzo lubię sałatę. Więc super, że jest sałata. Jest sałata, jest ogórek, jest pomidor, jest cebula. Pochodźmy tutaj wokół, zobaczmy, co tutaj jest.
Naprawdę dobry. To smakuje, jakbym był na takiej zdrowej diecie i chciał trochę zjeść czegoś niezdrowego, ale dalej, żeby było pyszne i zdrowe, to bym zjadł coś takiego. Dobrze powiedziałem?
Mhm. Rzeczywiście to może smakować i wyglądać jako coś bardziej zdrowego niż niezdrowego. Dobrze mi się będzie kojarzył ten kebab.
No, na maksa.
Chyba wysoką ocenę dostanie.
Co prawda nie mamy porównania jeszcze z tymi kolejnymi, co będziemy jedli w tym odcinku, ale mam porównanie z tym z ostatniego odcinka i jest absolutnie wspaniały. I miłe, zabawne panie w środku, a to zawsze plus dodatni. Mój mały już się kończy. A twój duży? Oś.
Jest większy niż był twój mały.
O! Jakaś ciekawostka o kąpiących się gołębiach?
sześćdziesiąt trzy mogą się tylko kąpać jednocześnie na tym basenie. Dzisiaj jest ich mniej.
Z kim ja podróżuję?
Kiedy jesteście wystarczająco najedzeni i nie możecie już zjeść, to możecie zapakować jedzenie i dojść później, na przykład na kolację. Panie redaktorze, zapraszam serdecznie. Tam będzie podsumowanie.
Wchodzę podsumowywać. A, na kartce podsumowujemy?
Tak.
Tak?
O, paragon tutaj leży. Na paragonie ocenimy. Dobrze, to pan dostanie połowę tego i pan zapisze. Ja najpierw zapiszę, proszę nie podglądać.
Zapisuj pan. Nie widzę.
To niech pan nie patrzy.
Zasłonię wam oczy!
Nie. Ty sobie zasłoń, a tutaj odsłoń. Już zapisałem.
Tak? Dobra.
Teraz pan.
Proszę nie podglądać, e, kochani. Gotowe.
Uwaga. Na trzy, dwa, jeden odwracamy.
Trzy, dwa.
dwa, jeden.
I co? Co masz?
A co ty masz?
Ja mam bokiem, a ty masz w pionie. osiem i pół.
Dziewięć. Ale wysoko, co?
No, wysoko na maksa.
Bardzo wysoko.
Wow. Nie wiem, ile to jest osiem i pół plus dziewięć na dwa, ale bardzo wysoko.
Myślałem o osiem i pół, tak uczciwie mówiąc.
Kurde, ta, ten słony kurczak mnie tak trochę przy, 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 zasolił mnie bardzo.
Mhm.
Ale tak to jest.
To chyba to wysoko jest ocena bardzo dziewięć.
No, ciężko będzie z tym konkurować. No wysoko, wysoko, wysoko. Wysoko postawiona poprzeczka. Kebabie pod trzynastką. To co, jedziemy do kolejnej lokalizacji?
Tak.
No to panie aktorze, dokąd jedziemy?
Uwaga, zdradzę tą niespodziankę, dla mnie niespodziankę. Jedziemy do Rzeszowa.
Do jakiego kebaba? Dokładnie tam.
Jak się nazywa ten kebab?
Dara kebab.
Dara Kebab. Dara Kebab. Jedziemy do Dara Kebab w Rzeszowie.
Ale chłopiec podniecony, co? Tutaj. Uuu. I co, jak wygląda Rzeszów?
No, takie jakby dwa kebaby obok siebie stojące na powitaniu w Rzeszowie. To są moje pierwsze kroki w Rzeszowie. Trzeba je rozpocząć od tego samego, czyli od, od zapłaty za to, że mogę tutaj chodzić po Rzeszowie.
Od, od płacenia. O. I jak Rzeszów?
No tak mi się z Czechami kojarzy. Taki czeski rynek jest bardzo, no.
Co nie? Trochę jak czeskie miasto. Fajnie. Dobra, gdzie ten Daro?
Okej, to e, pan redaktor mi opowiedział taką ciekawostkę na temat tego kebaba.
Tutaj.
O lokalizacji, bardzo proszę ją powiedzieć.
Tutaj w odległości trzydziestu pięciu metrów są trzy salony e, pana Dara, albo trzy kebaby Dara. To znaczy, że chyba cieszy się dużym powodzeniem wśród mieszkańców. A ja widzę, że już mi się ceny podobają. To jest chyba tanio. Dzień dobry. To tutaj jest najlepszy kebab? Tak, Bardzo dobrze, bo na taki przyszliśmy w takim razie.
Jeden mały kebab, proszę. I jeden duży. Tak.
Kurczak w małym?
Też kurczak. Spróbuj. Łagodne.
Łagodne, no. A mały to ja dostanę ten mini, czy studencki, czy średni?
No mały, dostaniesz mały, nie, nie wnikaj.
To... Aha, dobra, no dobra, okej. Nie muszę wiedzieć, co dostanę.
No.
Co, płacić trzeba już?
Tak, kartę.
Taki będzie.
Wow, ale gigantyczne to jest.
Duży, co?
Tak, co ciekawe, kebab, dwa kebaby, czyli mały i duży, kosztowały tylko dwadzieścia złotych.
Ile zapłaciłem? O, świetnie.
dziewięć złotych za mały i jedenaście za duży.
Wow, super.
Ja powiedziałem dużo, to jest napisane średni.
Ja powiedziałem, małe jest studenckie. Widzisz? <laughs> Fajny ten rynek, podoba mi się. A patrz, zaraz obok jest Kebab House w Rzeszów. No a tutaj nas nie przywieźli w komentarzach. W komentarzach kazali iść do Dara. A pan co?
Nic, tak chciałem zobaczyć, czy ładnie wyglądają i jednocześnie ładnie pachną. Ten pierwszy ładnie, ale ten drugi pachnie jak papierosy.
Nie, to
To jest średni.
Okej.
Mały.
Dzięki.
Super, dzięki bardzo. Wow, no to już widzimy pewną różnicę tutaj między tym a tamtym.
Tak, za zamówiłem duży, dostałem średni, ale jest okej.
Ja zamówiłem mały, dostałem mały.
Okej, więc to jest kebab mały za dziewięć złotych, to jest kebab średni za jedenaście.
Średni za jedenaście. To co, pierwszy gryz?
No.
Powiedziałbym, że smak jest taki na samym początku bardziej standardowy, który znam z poprzednich kebabów, które jadłem już w życiu.
Dużo sosu pływa.
Też jest smaczny, też mi smakuje.
Czy to jest frytka? Chyba nie.
To ciasto jest takie inne, nie spotkałem się z takim.
Fajne.
Taka łódka jest dookoła zapieczona, trzyma się wszystko. Okej, przejdźmy się tutaj, pogadamy i pozwiedzamy Rzeszów. Mhm.
Ale inny style niż tamten, zdecydowanie.
Inny, inny, no.
Bardzo smaczny, bardzo fajny.
No rzeczywiście dobrze smakuje.
Poopowiadaj nam o smakach.
Ten kebab, który teraz jem, czyli tutaj z Rzeszowa, smakuje mi bardzo podobnie do tego z Krakowa. Dużo jest podobieństwa do tego z Krakowa, co było w, w pierwszym filmie, tak, do buły.
Tego wtedy, do buły.
Składniki podobne, tam też z tego co pamiętam była czerwona kapusta, dobrze mówię, panie redaktorze? Panie redaktorze, proszę tam nie jeść z tyłu zbyt głośno, dobrze? Albo niech się pan wstrzyma na chwilę. I sos, i sama bułka. Niech teraz pan coś powie, jakoś się wypowie na, na ten temat.
No nic dziwnego, że to się cieszy taką popularnością tutaj e, w Rzeszowie, bo raz, że turbo tani, no, no turbo tani, coś takiego za jedenaście, a twój wielki co, za trzynaście? Czy tam ile?
Za jedenaście.
A, mój za dziewięć, tamten za jedenaście. Cena fantastyczna, bardzo smaczny. No i kurde, no i no je się w Polsce te kebaby, bo to jest jednak fajne. Także nie dziwię się, że tutaj Dara Kebab, jeśli pan Daro istnieje, że ma trzy różne miejscóweczki tutaj.
Może odnajdźmy te miejsca i pójdźmy tam. Zobaczmy, jak to jest daleko od siebie, ok? To pan trzyma.
Dużo sosu, dużo sosu, fajnie, dużo sosu. O, ile kwiatów do wąchania.
Właśnie, zauważyłem, że w Rzeszowie jest dużo kwiatów, więc musi być ogrodnik, który ma dużo pracy.
O, u Sadama pojawiła się nowa myśl, nie możemy jej zmarnować.
Tak, mam nową myśl. Tylko dojem i wam powiem. Okej, ta myśl to, jak się je ten kebab, to czuć bardzo dużo tego sosu i nie ma takiej struktury bardzo kebabowej, tylko półpłynną, tak bym powiedział.
No.
Że jest tak półpłynnie, nie sądzisz?
No, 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 no. Dużo sosu.
Tak, nie jest to zupa, nie jest to zupa, ale konsystencja jest dość płynna.
Tak, dobra myśl. Pół zupa w bułce?
Ale dobrze to smakuje.
No. Żeby ci się wąs nie odkleił od tego sosu.
No właśnie, odkleja się tylko przed spaniem.
Ja już kończę.
Nie dojem.
Nie ma opcji.
Nie, już jestem tak najedzony.
Ale można zostawić na wynos.
Można zostawić na później. Nawet mam na tyle duże opakowanie, że mogę tak zawinąć. No i tam, tak przyłożę na przykład tutaj.
Zjadłem.
Gratuluję serdecznie.
I moja mała myśl, która się pojawiła w mojej małej głowie, tutaj spacerując po Rzeszowie, że bardzo dużo jest takich gastronomii, restauracji ładnych, fajnych, jakieś burrito, jakieś sushi, jakieś steakhouse'y, a tam z przodu dosłownie trzysta metrów odległości pomiędzy, pomiędzy sobą, drugi Dara Kebab.
Tak, czyli tak w skrócie bardzo blisko jest drugi kebab.
Dziękuję za ten skrót. Drugi Dara Kebab, a gdzieś tam jest trzeci.
Bardzo duży rzeczywiście.
Dara numer trzy.
Tak, wcześniej się z tym nie spotkałem, żeby kebaby były tak blisko siebie tego samego producenta kebabów.
A tu tak jest.
A tu tak jest.
A co nam opowiesz o historii tego miejsca?
Rzeszów jest to miasto, o którym słyszałem już od małego. Kiedy miałem, myślę, tak około dziesięciu lat, pierwszy raz usłyszałem o Rzeszowie, a nawet zobaczyłem go na mapie, studiując mapę w szkole podstawowej. A później, po wielu latach, postanowiłem tutaj przyjechać, z tego względu, że tak, chciałem zjeść kebaba, a oprócz tego chciałem odwiedzić miasto, w którym jeszcze nigdy nie byłem.
To co, ocenę?
Jesteś... Tak, teraz czas na ocenę. Tutaj mamy karteczkę z parkometru. Idealnie możemy ją zużyć. Ja już ustawiam swoją ocenę. Pan nie patrzy.
No nie patrzę.
Dobrze, już.
Ocenił pan?
Tak.
Obróć tak, żebym nie widział.
No nie zobaczysz. Proszę pisać.
Mhm.
No już, ile można pisać?
No, napisałem.
Okej, daj mi. Ja nie będę pokazywał.
Masz.
Proszę pokazać, ja to zrobię tak, żeby nikt nie widział. I sam nie będę widział.
No. Nie patrzę.
Porwę to na pół.
Nie patrzysz?
I zobaczymy, ty dostaniesz moją albo ja twoją i na trzy, dwa, jeden pokazujemy. Uwaga. trzy, dwa, jeden, pyk.
Czekaj, ja dostałem. Ja dostałem swoją, ty dostałeś swoją. A jaka jest ocena? Ja mam mocne osiem, a ty? osiem i pół?
Nie, siedem i pół miało być.
Co ty się pomyliłeś w pisaniu?
Pomyliłem się.
Haha, <laughs> a mnie pogania, że za długo piszę.
Tak.
Ja stawiam temu kebabowi mocne osiem, bo zasłużył na mocne osiem. Był bardzo dobry, zupo kebab.
siedem i pół.
No, <laughs>
Myślałem o siedem i pół i napisałem osiem i pół. Rzeczywiście siedem i pół.
bardzo dobrze.
No ten, ten kebab smakował mi, był bardzo dobry i przypominał mi kebab krakowski, jak już wcześniej wspominałem.
Wow. Mhm. Raz, że był bardzo dobry, dwa, że był bardzo tani, co też wpływa tutaj e, pozytywnie na moją ocenę, bo płacimy moją kartą.
Śmieszne jest to, bo jak wystawiliśmy karteczki, to ja patrzę, okej, no ty wystawiłeś osiem i pół, ale gdzie jest moja ocena? <laughs> Patrzę, drugi jest osiem, jak to?
<laughs> Także wszystko jasne, jedziemy.
Dalej.
Ale piękne słońce, co?
No było bardzo ładne słońce. W, w tym roku takiego nie widziałem jeszcze nigdzie. Jak dzisiaj w Krakowie, w którym będziemy spać, bo musimy przygotować się dobrze na podróż do Wrocławia, gdzie będziemy jeść trzeciego kebaba.
Dobranoc.
O, witam wszystkich kolejnego dnia w Krakowie. Dzisiaj na śniadanie pan redaktor zakupił mi takie lody, ponieważ sam nic nie będzie jadł, będzie pościł, bo zjadł dwa kebaby i już nie musi nic jeść przez kilka miesięcy.
Smacznego.
Dziękuję.
Opowiesz nam o tym lodzie?
Mm, to jest lód ananasowy i kawowy. Ananasowo-kawowy. Zjemy loda, przejdziemy się kawałek tutaj po Krakowie i jedziemy dalej do Wrocławia testować kolejny kebab. Już zjadłem loda, teraz jestem pod zamkiem, cały czas w Krakowie. Ten zamek jest zbudowany z cegły, a mógłby być też zbudowany z klocków.
Gdzie jesteś?
Jesteśmy już we Wrocławiu, jedziemy do ostatniego, trzeciego kebaba. Nazywa się Madagaskar. I jeszcze nie dodałem, nie będziemy tam sami.
A kto będzie z nami?
Będzie z nami jeszcze Emily.
A kto to jest Emily?
Za chwilę pan zobaczy, panie redaktorze, i, i wy też. Trzeba zamówić tutaj.
Dzień dobry.
Proszę, jeden duży, drugi mały. Łagodny.
A to jest najlepszy kebab we Wrocławiu? Sprawdzimy w takim razie.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki.
Co zamówiłeś?
Okej. Duży i mały kebab. Mały kosztuje czternaście pięćdziesiąt, a duży kosztuje siedemnaście pięćdziesiąt. Póki co?
Może być.
Póki co najdroższe są.
No, cena okej.
No jakie mieliśmy? Nie mieliśmy jeszcze tak wysokich cen.
Może ten mały nie będzie taki mały, a duży będzie wielgachny.
To ja, jakby ktoś nie wiedział. Już kebab został zamówiony i w czasie oczekiwania chciałbym Państwu przedstawić Emily.
Emily będzie z nami testować kebab i dzisiaj, no pan, pan redaktor podjął taką decyzję, że jednak nie będzie jadł, bo jego dieta
Bo nie mam na trzeciego kebaba.
na przykład, albo no.
E, no i jestem na diecie, wiadomo. A wczoraj zjadłem dwa kebaby, już wystarczy. Więc we Wrocławiu zje za mnie Emily.
Tak, ja też zjem, tak jak zawsze i przetestuję i powiem, jak mi smakuje.
Emily będzie testować, a ja powiem, jak mi smakuje.
Mam taki pomysł, bo ja, ja coś słyszałem na temat Emily, więc w czasie oczekiwania, żeby nam się nie nudziło, bardzo poproszę o coś Emily. Czy mogłabyś coś dla nas zaśpiewać? Piosenkę? La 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 la, piosenkę.
I was scared of dentists on the dark. I was scared of pretty girls and starting conversation. All of my friends are turning green. You're the magician assistant in a dream.
Dziękuję.
Wow!
Pan redaktor nie wiedział o tej umiejętności Emily.
Mówiłeś, że Emily nie mówi, ale nie mówiłeś, że śpiewa.
Widzisz, taką niespodziankę przygotowałem ode mnie, dla ciebie i dla wszystkich widzów. Już może kebab jest gotowy, chodźmy zobaczyć.
Sadam. To dla nas? Tak. Wow.
Dziękuję. Do widzenia.
Wszystkiego dobrego.
Już jest. Zapakowany. Nigdy nie mieliśmy zapakowane tak na wynos, w takiej paczce i jeszcze w folii tutaj. O, duży będzie duży jednak chyba. Już na samym początku widzę pewną różnicę pomiędzy poprzednimi, że jest to jednak tortilla. To nie jest takie zapiekane ciasto jak w poprzednich, tylko taka, myślę, że bardziej typowa tortilla, takie placki. Pan wie, o co chodzi?
Tak, takie placki.
Takie placki. Chodźmy dalej y, spróbować. Okej, lekko wieje, więc...
Zapraszam do studia naszego.
Tak, zrobimy studio tutaj.
Pan redaktor bardzo lubi jajka.
Zapraszam, Emily, bardzo proszę tutaj. Ja będę stał. Uwaga. Mm. Wypada.
Czy to jest taki kebab, który wypada z japy?
Mm. Hmm. No, pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to to, że rzeczywiście jest inny, jest taki bardziej typowy dla mnie, jak, jak taki kebab wylosowany po prostu z listy kebabów, ale jem dalej. Emily też może jeść. Ten kebab wydaje mi się taki dość typowy. Wie pan, o co chodzi? Jadł pan kiedyś kebab?
Typowy kebab?
Mhm.
Chyba wiem, o co chodzi z typowym kebabem. Ale po minie Emily widziałem, że jest fantastyczny.
No jeszcze jem. Co pan mi tak wchodzi głęboko, blisko.
No bo chciałem sos na wąsach tutaj y, uwiecznić. Ciekawostki, smaki.
Mięso tutaj jest, jedno było tylko dostępne. Jest takie też typowe dla kebabów, aż tak się nie wyróżnia specjalnie.
Klasyczne kebabowe mięso?
Klasyczne kebabowe. Jest dużo...
Czego? Bo chłop się zaciął?
Jest dużo kapusty, jest dużo białej kapusty, jest trochę czerwonej. No i warzywa podstawowe jak ogórek i pomidor. Jest też jakiś sos. No jem dalej. Chusteczka jakąś potrzebuję, do wyżarcia.
O ja.
A o pomidorze nam opowiesz?
Pomidor jeden dzisiaj na śniadanie. Pan redaktor przygotował.
No ja co prawda nie jem tego kebaba, ale czuję, że bardzo by mi smakował, gdybym jadł.
Jem cały czas.
All I want is nothing more, to hear you knocking at my door. 'Cause if I could see your face once more, I could die a happy girl, I'm sure.
<laughs>
Skąd ty wytrzasnąłeś panią Emily?
Znalazłem ją kiedyś.
No dobra, to oceniamy.
Emily tutaj y, będę wpisywał.
Mam nadzieję, że się nakręciła, jak Emily wpadła do studia.
Teraz będzie moja ocena, uwaga.
Ech, dobra. Kolega ocenia.
I na trzy, dwa, jeden pokazujemy noty. Uwaga. jeden, dwa, trzy. Co, co jest?
A...
sześć? O, a moje sześć i pół, to blisko.
Sześć i pół?
Czyli w sumie dwanaście i pół, czyli średnia ocen to sześć dwadzieścia pięć.
Sześć? Wow! E, no to nie za wysoko jak na dzisiejszy odcinek.
No, kebab, kebab był smaczny, ale był trochę inny niż pozostałe, a tamten styl tych poprzednich mi bardziej pasuje.
Mamy piękną panią w studiu, więc pokażę ją, a nie ciebie!
Czyli, czyli, czyli ta zapiekana bułka i no i, i mięso tamto mi bardziej smakowało.
No.
No całokształt tamtych kebabów.
Hmm?
Czyli ja już wiem, który kebab był dla mnie najlepszy.
Ty, czyli który wygrał w dzisiejszym odcinku?
Z tego co pamiętam, to kebab w Krakowie pod trzynastką zwyciężył. No najbardziej mi,
U mnie też. Sercem moim zwyciężył kebab w Krakowie.
najbardziej mi smakował, przypominał mi taką pyszną sałatkę zapiekaną w cieście.
No.
O, coś takiego. Tak bym to ocenił.
To była jak taka, taka ni- zdrowa, niezdrowa przekąska.
Gre- grecka sałatka, coś takiego.
I ten w Rzeszowie też był pyszny. On był zupełnie, zupełnie inny od tego w Krakowie, ale był pyszny na swój sposób. No, natomiast e, ten tutaj we Wrocławiu taki właśnie był.
Okej, to ja na sam koniec chciałbym e, wszystkich zaprosić do odwiedzenia kanału Emily, Emily Salwa i do nawet zasubskrybowania tego kanału. Zróbmy, zróbmy Emily taki prezent. Jak wejdzie, to niech zobaczy, że już tam jesteśmy.
A ten kanał też możecie subskrybować, wiadomo.
O, może Emily jeszcze by coś zaśpiewała na koniec.
I love you when you sing it a song.
Zapraszam wszystkich.
I got a laugh in my throat, 'cause you're gonna sing it.
Chłopie, nie odzywaj się.
Do zobaczenia już niedługo w nowym filmie. Pa!
<laughs>